Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku, tym razem z nowych królików, które dołączyły do mojej hodowli. Pierwszym nowym nabytkiem jest samczyk rasy olbrzym srokacz czarny. Jeżeli chodzi o jego barwę, to jak możecie w zasadzie sami zobaczyć, ma naprawdę bardzo ładną pręgę, któ-, samczyk ma super pigment czarny. Motylek jest też super, ale najbardziej u tego samczyka chodziło mi o kropki, ponieważ jak wiecie, moja samiczka ma ich dosyć wiele, więc potrzebowałem samczyka, który miałby ich znacznie mniej, no i takiego znalazłem, ponieważ ten samczyk z jednej strony ma dwie kropki, z drugiej jedną, także po połączeniu go z moją samicą powinny wyjść naprawdę ładne młode, ale na te młode jeszcze będziemy musieć sporo poczekać, ponieważ samczyk ma dopiero pięć czy sześć miesięcy, więc jeszcze sporo czasu zostało. Jak możecie zauważyć, samczyk również ma dosyć fajną budowę. Z tyłu tylko troszkę yy, czuje kości, ale to nic nie szkodzi. Ogonek fajnie yy, nie odstaje, więc jest naprawdę dobrze. No i myślę, że yy, jak na razie będzie dorastać u mnie w hodowli, a później zostanie reproduktorem, no i pewnie będzie krył samiczki. No i kolejnymi nabytkami w hodowli, ale też co prawda ostatnimi, no bo tak naprawdę jest jakby dopiero początek roku, więc do końca sezonu mam jeszcze czas, żeby kupić coś fajnego. Są trzy młode rasy baran francuski. Co prawda będąc u hodowcy brałem trzy samiczki, a że później okazało się, że jedna to jest samczyk, że jeden to samczyk, a dwie to samiczki, no to już nic nie zrobię. Pomyłka była moja, ponieważ źle sprawdziłem płeć, no ale zdarza się. Jedna z samiczek jest niebieska srokacz, co prawda ma mało białego, no i tam nie jest jakaś mega, nie ma mega rysunku, ale i tak bardzo się mi spodobała. Kolejnym, kolejną samiczką jest samiczka żółta srokacz. Ma świetny rysunek, co bardzo mnie cieszy. No i samczyk, samczyk, który ma mega barwę. Tak naprawdę nie umiem jej określić. Jest to tak jakby troszkę kawa i tam gdzieś po prostu białe plamy. Możecie to zobaczyć na zdjęciach po prostu. Ja myślę, że on po prostu się wybarwi i zrobi się izabelowaty i że to białe wszystko mu zniknie. Ale to jeszcze się okaże. Ja mówię na niego taki ala izabelowaty, ale i tak mnie po prostu zauroczył swoją barwą, więc zostaje u mnie w hodowli, pomimo tego, że okazał się samcem i będzie krył samiczki jak podrośnie, bo na razie jest bardzo młody. Jeżeli chodzi o wiek młodych, to są ponad dwa miesiące, Niedługo będę musieć je zaszczepić, bo jeszcze nie były szczepione, ale na to mamy jeszcze czas. Myślę, że młode bardzo się mi sprzydadzą w hodowli na, tak jakby powiem, zmianę krwi, bo są one całkiem od innego hodowcy niż od którego kupowałem większość króli. Także na pewno coś z tego będzie. No i w tym filmiku to już na tyle. Piszcie, jak podobają się Wam nowe nabytki. Jak widzicie, hodowla się troszkę powiększa i myślę, że Was powinno to cieszyć, bo mnie cieszy bardzo. No i to na tyle w tym filmiku. Trzymajcie się, cześć!